Zuzia, jak zaczęła się Twoja przygoda z orkiestrą dętą?
Moja przygoda się zaczęła, odkąd chodziłam z rodzicami na występy orkiestry i pewnego razu pan Daniel powiedział, że chętnych zaprasza i zdecydowałam się z moim tatą i moim bratem, że przyjdziemy i się nauczymy na jakimś instrumencie grać. I wybrałam właśnie flet poprzeczny, jest to instrument dęty drewniany. Jest to moja pasja i taka satysfakcja na co dzień.
Cześć Amelka, jak się rozpoczęła Twoja przygoda z orkiestrą?
Dobry.
Opowiedz nam coś.
Dobrze, to było tak, że zobaczyłam pana Daniela i to było jakoś na początku, jak on tu przybył na Wielkiej Orkiestrze Świątecznej Pomocy. I no, zobaczyłam, jak grają i bardzo mi się spodobało i stwierdziłam, że no też bym bardzo chciała to robić. I potem powiedziałam do mamy i razem z moją siostrą zaczęliśmy grać.
Twój instrument?
Saksofon altowy to moje wszystko, moje dziecko tak trochę, można tak to powiedzieć. Uwielbiam go i uwielbiam na nim grać, to cała moja pasja i moja miłość.
Powiedz o Twojej przygodzie w orkiestrze. Co jest takiego najfajniejszego w tej orkiestrze?
To, że moja przygoda zaczęła się tak bodajże 11 października 2 lata temu. Pomyślałem sobie najpierw tak, mój tata już gra na tenorze, mój brat grał wtedy już od 3 lat na flecie, więc to była taka nasza trochę tradycja, więc pomyślałem sobie, że mogę być następny. Na początku ważyłem między trąbką a altem, ale wybrałem alt, bo jestem niższy, a to jest takie też większe, żeby też była jakaś z tego frajda.
Kiedy się zaczęła Twoja przygoda z orkiestrą?
W poprzednie wakacje rok temu. Dokładniej w momencie, gdy spotkałam w sumie pana Embertowskiego i zagarnął mnie, powiedział, że zobaczył mój występ na zakończeniu trzecich klas gimnazjum i powiedział, że chciałby, żebym była w orkiestrze. Nie jest to tak bardzo spotykane, żeby dziewczyna grała na perkusji, więc wybrałam ten instrument.
Oglądałam sobie stronę CAK-u, no i trafiłam, zauważyłam, że da się grać na flecie w Międzychodzie. No więc mój tata zadzwonił od razu do pana Daniela, no i umówiliśmy się na spotkanie, żeby omówić, jak to będzie wyglądać. Gdy mieszkałam w Irlandii, tam gdzie spędziłam moje dzieciństwo, grałam na flecie prostym, więc to mnie tak jakby zachęciło do tego, żeby kontynuować przygodę z fletem, ale teraz z fletem poprzecznym.
Czy wielką frajdą było nagrywać płytę z kolendami?
Tak, była to frajda, aczkolwiek bardzo się stresowałam, ja się zawsze stresuję, ale było to też ekscytujące przeżycie.
Marto, twoja przygoda z orkiestrą, jak to się zaczęło wszystko?
Dawno temu, bardzo dawno temu, gdy jeszcze byłam w czwartej klasie podstawówki, a jestem już na pierwszym roku studiów, więc trochę czasu minęło. Były takie przesłuchania w szkole. Szybko, później był list do rodziców, no i tak się zaczęła przygoda. Gdyby ktoś mi się zapytał, jak się nauczyłam grać na instrumencie, nie odpowiedziałabym, bo nie pamiętam po prostu.
To jest twoja pasja.
Tak, nie mam innej. Jak można zauważyć na załączonym obrazku.
Moja przygoda zaczęła się w sumie od tego, że zainspirowałam się moją siostrą, która gra już długo, długo w orkiestrze. No i jeździłam później też na koncerty orkiestry. No i spodobało mi się to i w sumie stwierdziłam, że zapiszę się też i też zacznę grać.
Nazywam się Kamyszek Tadeusz. Związany jestem z orkiestrą od 1967 roku. Moja historia zaczęła się od instrumentu o nazwie alt. Uczyło nas się troszkę, później z tego instrumentu wyszło ode mnie czworo uczniów. Był taki kolega, który grał na puzonie, szedł zawsze za mną i pukał mnie tą rurą, oczywiście wyciągając. Jak się ożenił, wyprowadził się do Międzyrzecza. No i ówczesny dyrygent Józef Kinal stwierdził, że nie ma w orkiestrze puzonisty, więc zaproponował, że będziemy się uczyć. Kupił szkołę na puzon dla mnie. On grał na akordeonie odpowiednie dźwięki, a ja dopasowywałem odległość wyciąganej rury tutaj. O.
No i to praktycznie gram do dzisiaj. Zawodowo jeżdżę dużym autem, wracam z pracy, wskakuję do wanny, kąpię się i żona mnie z mokrymi włosami wiezie na próbę orkiestry.
Bardzo barwna historia, ponad pół wieku w orkiestrze. Czy zdarzyło się kiedyś, żeby orkiestra nagrywała płytę na przykład, bądź nagrywała jakiś koncert?
Kiedyś nagrywaliśmy, powiedzmy sobie, swego czasu w studio jakimś. Później było takie coś, powiedzmy sobie, że nagrania typu kamerą, a później odtwarzanie.
Mhm. Czy płyta Dęte Kolędowanie to jest pierwsza taka długogrająca płyta w pana karierze?
No praktycznie to jest pierwsza płyta w karierze, która była nagrywana. Oczywiście jakoś spodobała mi się. I oczywiście dumny jestem, że mogłem też wystąpić spośród wielu instrumentalistów.
Czy jakieś były zabawne historie podczas nagrywania płyty, albo mniej zabawne, albo jakieś trudności może?
No powiedzmy sobie, pierwsze nagrywanie na taką płytę, no to zawsze trzeba w którymś momencie tam powiedzmy cośkolwiek może poprawić, jak to na próbie.
Panie Tadeuszu, bo to już ponad pół wieku, jakie ma pan dalsze plany czy marzenia związane z orkiestrą? Ze swoim muzykowaniem tak naprawdę?
Znaczy moje muzykowanie to chyba będzie do końca <laughs> życia, dopóki będę żył, bo powiedzmy sobie tak, inni wędkują, inni grzybobraniem się zajmują, a dla mnie muzyka, orkiestra to zawsze było takie moje motto, numer jeden.
Panie Darku, proszę powiedzieć, od którego roku gra pan w orkiestrze dętej?
Zacząłem w 1973 roku pod dyrekcją pana Józefa Kinala. Do 1982 roku grałem w orkiestrze tutaj w Międzychodzie, później 2 lata grałem w orkiestrze wojskowej. I po powrocie do cywila wróciłem z powrotem do orkiestry. I kilka lat później miałem przerwy ze względów zawodowych, praca w delegacjach. I niedawno, 3 lata temu, wróciłem z powrotem do orkiestry.
Moja przygoda z muzyką i z orkiestrą rozpoczęła się w 1968 roku w orkiestrze dętej w Sierakowie. Dyrygentem tej orkiestry był wówczas Kazimierz Nowicki.
Po kilku latach zostałem powołany do służby wojskowej, <clears throat> gdzie również grałem w orkiestrze dętej wojskowej. Po wyjściu do cywila powróciłem z powrotem i grałem w tej orkiestrze, gdzie na początku, czyli w Sierakowie. Kontynuuję również to cały czas ten proces to grania w orkiestrze Pojezierza Międzychodzko-Sierakowskiego, gdzie gram do dzisiaj, czyli w sumie 52 lata grania.
52 lata i proszę nam powiedzieć, czy w ciągu tych 52 lat kariery muzycznej zdarzyło się panu nagrać już płytę taką długogrającą?
Tak minęło. No niestety nie było żadnej okazji, takie płyty żeśmy nigdy nie nagrywali.
Czyli płyta Orkiestry Dętej Pojezierza Międzychodzko-Sierakowskiego, Dęte Kolędowanie jest pierwszą taką płytą.
Pierwszą płytą, tak.
Pierwszą taką płytą. Czy po doświadczeniach w studio nagraniowym jest pan pozytywnie nastawiony do dalszej pracy z zespołem, do na przykład podejścia do nagrania drugiej płyty?
Jak najbardziej. Musimy spróbować jakieś utwory koncertowe, przypuśćmy, nagrać. Tak.
Generalnie pomysł nagrania płyty z kolędami przez Orkiestrę Dętą Pojezierza Międzychodzko-Sierakowskiego zrodził się przeszło rok temu, ale sytuacja pandemiczna spowodowała to, że nie mogliśmy zarejestrować materiału w sposób klasyczny, czyli całego zespołu, a rejestrowaliśmy poszczególne instrumenty, wszystkie ścieżki osobno tutaj w studio nagrań.
Kiedy Daniel Ebertowski, kapelmistrz orkiestry dętej, przyszedł do mnie z pomysłem nagrania płyty świątecznej, bardzo się ucieszyłam. Od samego początku wiedziałam, że będzie to wielka sprawa. Szanowni Państwo, nagrywanie tej płyty to wiele miesięcy przygotowań, ale także kilkaset godzin spędzonych w studiu nagrań. Chylę czoła dla wszystkich tych, którzy wspólnymi siłami stworzyli tak wyjątkowy produkt. Produkt stworzony z miłości i z pasji do muzyki. Jestem dumna, że nasza instytucja mogła pomóc w realizacji tego niezwykłego przedsięwzięcia.